Środki nie mniejsze niż w tym roku. Cała reszta klubów, jak do tej pory, będzie mogła złożyć wnioski na podstawie ustawy o pożytku publicznym, tak jak do tej pory składała. I o wolontariacie, tak, ustawy. I tam będzie dotowany sport dzieci i młodzieży. Jeżeli my nie chcemy, żeby żaden klub był zamknięty i żeby tylko te kluby były finansowane, a inne nie. Tylko tym chcemy zagwarantować środki, a pozostałe będą mogły, tak jak do tej pory, starać się w konkursie i do tego tu jest całe niezrozumienie. Nie można powiedzieć klubom, jakie środki dostaną w przyszłym roku, ponieważ raz nie wiemy, w jakiej wysokości będzie budżet uchwalony, a drugie, jeżeli powiemy jakiemukolwiek klubowi, że dostanie 200 tysięcy w konkursie, to jaki to jest konkurs? To jest złamanie ustawy, proszę Państwa, więc nie możemy jasno mówić. Musimy zmienić uchwałą miasta na podstawie innej ustawy to zrobić po prostu. Jeżeli będzie dobry projekt, to ja się przy swoim nie upieram, tak? To wszystko było robione po to, żebyśmy znaleźli rozwiązanie.
W takim razie.